Cześć, witajcie w rozbiegówce. Jak widzicie, w nowym otoczeniu dzisiaj i już następne też będą tutaj, bo przeprowadziłem się. Nowe otoczenie, nowa formuła, może trochę, przynajmniej na jakiś czas, bo dzisiaj chciałbym Wam po prostu opowiedzieć, jak minął mój tydzień, zwariowany tydzień w cieniu tej epidemii, która się rozwijała w tamtym tygodniu. No i też oczywiście z akcentem filmowym, jak to na rozbiegówkę przystało. Zapraszam! Ubiegły tydzień spędziłem na budowie scenografii i przerobieniu mojej pracowni, z której przeniosłem się tutaj do mieszkania, już została tylko pracownią. Przerobieniu jej, jej na studio filmowe z myślą o filmach produktowych dla jednej z firm. Dostaliśmy panele do budowy tej scenografii, które trzeba było odebrać, położyć, no żeby na nich filmować te produkty. Zamówiłem też trzy płyty karton gips, bo ściany w mojej pracowni były zniszczone. Płyty musiały być trzymetrowe, żeby nie trzeba było ich łączyć, no bo się na tym nie znamy. A te produkty były dość obszerne, miały być. Więc płyty przyszły, ale okazało się, że ponieważ mają trzy metry, to nie wchodzą do windy, a moja pracownia to typowa pracownia plastyczna w bloku. Jest na jedenastym piętrze. Musieliśmy zatem z kierownikiem produkcji, pozdro Miko, wnieść te płyty po schodach na jedenaste piętro, tylko że na schodach nie za bardzo można było nimi wykręcić, trzeba było je przerzucać przez barierkę. No nic, muszę chyba znowu zacząć chodzić na siłkę, bo to, była, bo to był hardcore. No, ale przerzućcie takie płyty sobie yy, kilkunastokilogramowe, kurczę, yy, przez barierkę i wnieście trzy ciężkie płyty na jedenaste piętro. No, spróbujcie. Po drodze niestety też te płyty się trochę zniszczyły. Martwiliśmy się, yy, czy dadzą radę do tej scenografii. No szczególnie dół. Zresztą tu wam pokażę, jak ta płyta wygląda. No, wyglądała, masakra. No ale w sumie mieliśmy położyć tak tam listwy, więc raczej spoko. Listwy do tych paneli, więc powinny ten dół przykryć. Jest to pierwsze zlecenie dla tej firmy, więc na razie jest małe, dlatego ograniczaliśmy środki. No ale normalnie to przecież bierze się do takich rzeczy scenografa i on się tym martwi, on załatwia ekipę i to nadzoruje. No ale jednak my ambitnie stwierdziliśmy, że to wybudujemy sami. No i położyliśmy te panele, pomalowaliśmy te ścianki, załatwiliśmy modelkę na te zdjęcia, super. No i w środę miały być te zdjęcia, światło wypróbowane, wszystko gotowe, pierwsze ujęcia nawet za nami. No i klient przychodzi w trakcie planu, właśnie już nastała środa, pozdro Jarek. No i pierwsze co, <laughs> co zobaczył, to że panele są źle położone. Panele kładzie się bowiem z przesunięciem. Nie chcę wchodzić w szczegóły, ale możecie sobie to zobaczyć w necie, czy nawet jak macie w domu. No ale ja przecież wiele razy pytałem, czy mam po prostu położyć, żeby ktoś może przyszedł, zobaczył, czy położył za nas. No, mieliśmy położyć tak po prostu, no przesyłaliśmy też zdjęcia z prac. No i nic, do, nie zauważyli tego na zdjęciach. No, yy, no, no i dopiero jak przyszli, to zobaczyli, że jest nie tak.
No i co teraz zrobić? Panele są źle położone, a trzeba robić zdjęcia, wszyscy już są, modelka przyszła, wszystko gotowe. No niestety, no musieliśmy przerwać plan. Wiecie co to znaczy, nie? Wszystko gotowe, część dniówki idzie ludziom. No cóż, no takie ryzyko reżysera, producenta. Następnego dnia zawołaliśmy po prostu profesjonalną ekipę do położenia prawidłowo tych paneli z przesunięciem. Zrobili to w dwie godziny, co nam wcześniej <laughs> zajęło około pięciu. Byliśmy gotowi do kolejnych zdjęć. Już wszystko było tip-top, superowo. No panele położone super, no oprócz jednego. Koronawirus. No nie, nie, spokojnie, nikt nie zachorował, po prostu klient odwołał nam te zdjęcia, zawiesił temat do odwołania. No i co, no, zdjęcia się nie odbyły. No i jaki z tego morał? No trzeba po prostu jednak brać ludzi doświadczonych do takiej pracy, po prostu brać scenografa, jeżeli masz do wybudowania scenografię, a nie być tak zwanym filmowcem murarz, tynkarz i kamieniarz. Jeżeli robisz zdjęcia, to nie montuj. Jeżeli montujesz, to nie rób zdjęć. Znaczy oczywiście możesz to robić, ale jak chcesz coś zrobić profesjonalnie, to weź człowieka, który zna się na jednym zagadnieniu, zna się na nim dobrze, a nie próbuj robić te, tego samemu. Wielu klientom właśnie wydaje się, że y, jak płacą za jakiś film, to płacą dla człowieka, który to wszystko wykona. No, taki właśnie one man show po prostu i, i wszystko zrobi. No nie no, film to praca zespołowa, tak? I gdybyśmy od początku y, mieli scenografa, gdybyśmy mieli ekipę do położenia tego, to by ten plan się odbył, a tak nie wiadomo, kiedy się odbędzie i czy w ogóle się odbędzie, no bo no wiecie jak jest, nie? No i to by było chyba tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy taka forma wam odpowiada o tym, żebym mówił, co się u mnie wydarzyło w kontekście filmowym. Nie tylko w danym tygodniu ubiegłym, czy tylko w ogóle mogę wam opowiadać różne historie. Może taka część rozbiegówki, właśnie takiej storytime, można powiedzieć. Życzę wam przetrwania w tych trudnych czasach. Bądźmy rozsądni we wszystkim, ale też nie dajmy się zwariować temu reality show w mediach o koronawirusie, bo no, z dnia na dzień po prostu już trochę to zaczyna przypominać serial. No. Także odpocznijcie też, też od tego trochę. Dajcie pod tym linkiem łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym to kontynuował. Subskrybujcie też ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, bo teraz będzie się pojawiać trochę więcej. No i cóż, do zobaczenia za tydzień, jeśli nie wyłączę internetu.